Jestem tutaj w dawnej, na dawnej miejscówce koło stacji paliw na Poznańskiej, za stacją paliw. Muszę zobaczyć. Tylko nie wiem, czy tor pierwszy jest e, czynny, czy zamknięty. Także od, od wczoraj jest czynny tor numer dwa. Ten, który był remontowany. Przepusty są zrobione, tylko wykończenie jeszcze. E T dwadzieścia dwa chyba. Topy działają. Od, są od przejazdu na Mostowej te topy tutaj. Zawsze działały. A inne były jeszcze wczoraj wyłączone z tych automatycznych. Znowu towarówka znowu. E T dwadzieścia dwa. Dzisiaj P K P Cargo rządzi.